Nazywam się Agnieszka Burdykiewicz, jestem terapeutką holistyczną. Robię sesje holistyczne, wydarzenia i wyjazdy pracy z ciałem. I właśnie szykuje się taki wyjazd w góry z dobrą wibracją, OdNOWA, pod hasłem OdNOWA. Będzie to połączenie takich warsztatów terapeutycznych z emocjami, z uwalnianiem się ciężarów emocjonalnych, ale będzie bardzo duży nacisk na świadomość ciała, dużo pracy z ciałem. Będą poranne praktyki takiej mojej metody C U D, czyli ciało, umysł, dusza. Będzie to praca z ciałem, połączenie elementów pilatesu, stretchingu, jogi, zdrowego kręgosłupa z relaksacją i medytacją, a wieczorami będzie taniec intuicyjny. Także fanów tańca zapraszam. Będzie, będzie uczta taneczna, bo będą aż trzy praktyki tańca wieczorem, więc zapraszam. Będzie też medytacja w ruchu. Będą też biegówki, bo będziemy w górach, więc będzie okazja, aby też przełamać się trochę. Ci, którzy jeszcze <clears throat> nie próbowali, zapraszam. Jakby jeździć, chodzić na biegówkach wcale nie trzeba mieć tutaj specjalnych umiejętności. Będzie instruktor, będzie wszystko zapewnione. Ty masz tylko przyjechać, masz zabrać siebie i dobry humor. Chodzi o to, aby wydobyć z nas tą odwagę, aby wydobyć z nas to pokonywanie problemów na co dzień, aby być odważniejszym do podejmowania codziennych decyzji. I taką wisienką na torcie jest mapa marzeń. Szczególnie z początkiem roku jest jakby już taki zwyczaj, że wiele osób robi mapy marzeń, czyli plan na nowy rok, no ale też na życie. Mapę marzeń właściwie można zrobić w dowolnym czasie, ale najbardziej popularne hasło to jest na początku roku, bo się planuje różne rzeczy i są też osoby, które boją się odważnie marzyć, które wewnątrz czują, że nie zasługują na dobrą relację, nie zasługują na przykład na jakąś wycieczkę, na lepszą pracę i tak dalej. I po to też są te warsztaty terapeutyczne, aby się tych blokad pozbyć. Także ja dla Was przygotowałam fajną ofertę, będzie dużo różnych ćwiczeń, będą kręgi, będą ćwiczenia w parach. No i będzie też dużo czasu, aby ze sobą pobyć, porozmawiać. Nawet na tych biegówkach przecież to są e, też e, czas, żeby się zintegrować, ale żeby też pobyć ze sobą, żeby zintegrować też te procesy, które na pewno się tam poodpalają. Cóż jeszcze będzie? Będzie ognisko, czyli będzie można rytualnie spalić czy pozbyć się jakichś starych, trudnych nawyków, destrukcyjnych blokad i tak dalej. Jakichś papierów, zdjęć, które łączą nas z osobami, z osobą, z którymi nie chcemy mieć już do czynienia, to też będzie można rytualnie spalić.
To dla podświadomości też będzie bardzo ważne. Przypominam, że nasza podświadomość kocha symbolikę. Cóż jeszcze będzie? Będą te warsztaty pracy z emocjami i nad zmianą przekonań. Także będą warsztaty grupowe, będą kręgi, będą praca, będzie też w parach. Także tutaj Ciebie serdecznie zapraszam. Będziemy też coś rysować, pisać, tak aby uświadomić Tobie, co Ciebie blokuje, abyś to zobaczył, zobaczyła. Ta świadomość ciała bardzo pomaga w rozwoju osobistym, w wyrażaniu siebie, w wyrażaniu ciałem siebie, bo przecież jest takie powiedzenie, że wszystkie odpowiedzi mamy w sobie, czyli w sobie, czyli ciało ma nam pokazać te odpowiedzi. I to czucie ciała, świadomość ciała jest bardzo ważna, <clears throat> abyśmy my skontaktowali się ze sobą, z taką wyższą świadomością, to potrzebujemy odkryć to, tak? Uruchomić tą świadomość. I tutaj będzie dużo okazji, bo morsowanie też sprzyja temu, aby uruchomić świadomość ciała, aby poczuć bardziej ciało. I dla tych, którzy może być, być może będą mieć opór, yy, będzie jakby okazja, żeby się przełamać i żeby spróbować. Yy, morsowanie jest dodatkowe, ale wierzę, że wszyscy zechcą spróbować. Wobec czego bardzo serdecznie zapraszam. Są trzy progi cenowe, do końca listopada jest dwieście złotych taniej. Możesz też wpłacić zaliczkę, a uzupełnić resztę, no jak tam będziesz mieć, albo do końca roku, albo w dniu wyjazdu gotówką. Tam też rozpisałam w wydarzeniu te progi cenowe, więc zerknij sobie, przeczytaj. Cóż jeszcze? Pokoje będą dwu-, trzyosobowe. Wszystko będzie zorganizowane, będzie wegetariańskie jedzenie. Jakby Twoim zadaniem jest tylko dojechać, przyjechać, natomiast dalej już będziesz zaopiekowany, czyli cały ten czas będzie jakby zajęty. Na miejscu też jest kawiarnia z pięknym widokiem. Jeszcze będzie taki punkt programu odnośnie relaksacji. Zabieram bęben szamański, zabieram dzwonki, zabieram różnego, różnego rodzaju instrumenty, aby taką jakby kąpiel dla zmysłów zrobić, aby też wznieść Ciebie na wyższe wibracje.